Tak, udało się, widzowie, wbiłem wszystkie runy na boxpvp na serwerze rapy.pl. Kosztowało mnie to ponad 2 miliardy, serio. Ale czy jest warto? Oglądajcie do końca, żeby się przekonać. Wleciał konkurs na 20 milionów subik, łapa w górę w komentarzu swój nick z Minecrafta, na którym grasz na rapy.pl. Ja nie przedłużam i życzę miłego oglądania. Siema widzowie, witam serdecznie, witam na rapach.pl i witam po prostu z perspektywy osoby, która ma najlepszego seta, najlepszy miecz i najlepsze runy na serwerze. Tak, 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 dobrze słyszeliście. Miałem ponad 2 miliardy na koncie, aktualnie mam 34 miliony, więc sklepę biedę. Zapytacie się pewnie dlaczego, a pokazuję wam screena. Dlatego opening będzie na moim głównym kanale, czyli na kamperze. Oczywiście wyczekujcie, bo film jest już montowany, więc za parę dni powinien wlecieć. A ja dzisiaj, widzowie, tutaj przetestuję sobie oficjalnie, jak tutaj sytuacja wygląda, mając tak OP itemy, w sensie OP perki, normalnie runy, zobaczcie to. Runa życia max, runa siły max, lifestyle, odporności, spowolnienia trucizny, wszystko max, max i max, więc no, bardzo się cieszę, w końcu udało się to zdobyć. No, troszeczkę mnie to kosztowało, wydaje mi się, że no warto, po prostu było spoko, więc aktualnie jak mam najlepszego seta, najlepszy miecz, to jedyne co mogę zbierać to nie wiem, na nożyce 30, albo już powoli będę po prostu zbierał na to, żeby skupować sobie rapy boxy i nie wiem, no i trzymać się na nową aktualizację, czy coś w tym stylu, no nie wiem, tak naprawdę nie wiem. W tym filmie, widzowie, oczywiście też losujemy 20 milionów, więc sub, łapa w górę, w komentarzu swój nick z Minecrafta, 20 milionów z ostatniego odcinka wygrała ta osoba, gratulacje stary, kasę masz już na koncie. Więc to co, to chyba tyle, to chciałem tak na wstępie powiedzieć, widzowie, no nie ma co tu więcej mówić, nie ma co więcej robić, no aktualnie no serio, teraz coś czuję, że będzie mały przestój, no bo będziemy chyba grali na naszym pobocznym koncie, na którym zaczynamy od zera bez wydawania złotówki, no bo tutaj no już wszystko jest, co mogłem mieć. W ostateczności w sumie mógłbym zapasowego seta robić troszeczkę lepszego, bo mam 23, abym chciał mieć 29 na przykład. Ile taka 29 aktualnie stoi? Kurde, 60 milionów od sztuki? Nie, 44 miliony od sztuki, więc całkiem sporo, tym bardziej, że tego jest bardzo mało, bo na przykład nie ma żadnych butów, więc no, może to będzie plan. Na razie, widzowie, lecimy na jakieś CH i przetestujemy no naszą runę. Lecę może nie na CH10, bo ona jest takie jakieś, kurde, wydaje się niebezpieczne. CH8 może będzie w porządku i mam nadzieję, że nikt mnie nie dojedzie, kurczę, po prostu z jakiegoś OP klanu, więc wjeżdżamy i mam nadzieję, że rozjeżdżamy po prostu, nie? No bo wiecie, no ta runa życia, którą mam czy coś, no to dla mnie jakiegoś większego znaczenia nie ma. Najważniejsza jest dla mnie ta runa siły, którą jest na czwarty poziom. Tu jest ziomal z klanu, widzowie, jakiegoś ziółko. No i co? Na dwa hity padnie? Nie, no na trzy. Na trzy hity padł mu totem, więc możemy go w sumie sobie szybko dojechać. Kurde, zapomniałem, wiem czego zapomniałem. Zapomniałem, widzowie, wędki ze swojego ekwipunku, nie? Bo ja miałem wędkę, tylko nie wiem, gdzie ona teraz jest. Chyba w Ender 6 ją trzymałem. No nie, no to niemiło. I ziomal bez totemu, bez niczego mi kurde ucieknie. Nie, dostał plus 8, w sensie ja dostałem plus 8 za niego. Idę po wędkę, bo wędka jednak jest, no kurczę, potrzebna. To akurat będzie, no, Giga ważny. Zapytacie się pewnie wędka, no raczej po co? W sensie no oczywiste jest to, że po prostu na strefie bez elit zarzucając wędką w ziomka możecie go sobie przyciągnąć do siebie i go po prostu no dojeżdżacie, nie? Więc na to też uważajcie, bo teraz są taktyki na tą wędkę niesamowite. Zaraz wam w sumie nawet mogę pokazać, jak taka taktyka wygląda teraz, ale no chciałem też dojechać jakichś wariatów, jakichś właśnie takich lepszych. No nie mówię, że setem 29, bo wydaje mi się, że aktualnie sytuacja na serwerze jest taka, że jak ktoś ma seta 29, dodatkowo ma runę odporności, no to takiego delikwenta się po prostu zabić raczej nie da, ale takiego z setem jakimś 26, no to już byłoby fajnie. Na pewno nie z setem busza. Zapytacie się może, czemu nie ma kamerki? No już wam tłumaczę, widzowie, w sumie tak gorąco, że nie da się siedzieć w ubraniach. No i rozumiecie, o co chodzi, nie? Siedzę sobie bez koszulki i jest po prostu no giga gorąco. Nie wiem, czy u was też są takie upały. Taktyka na zmianę oczywiście CH poprzez lobby, ale na innym CH też, kurczę, nikogo niestety nie ma. A nie, jest ziomal o niku lubię placki, ale on się tutaj najprawdopodobniej wyloguje, mam takie wrażenie, chyba że go strzelę z łuku, no i oczywiście, że go strzeliłem, tylko teraz będzie granie w kotka i myszkę po prostu i mi ucieknie niestety, bo jest zbyt daleko mnie, a ja go nie dociągnę wędką, mam przynajmniej taką wrażenie. No tam był gościu, mógł go uderzyć, a lognął, nie? No ale to samo, no to jest kolejny ziomal w secie busza po prostu, <laughs> albo gościu bez seta, no to jest dość dziwne. Chociaż on go dojeżdża, dobra, to ja dojadę tego w plecy sobie. Zobaczymy, czy uda mi się go zabić, zbity totem, no niestety, ale ten nie ma tota i kurde, na pół serca przeżył, nie? Nie, dobra, pechowo, pechowo. No i wrzucony, widzowie, został ziomal bez elitry, tylko kurde, on ma klatę samą czystą, no i co, i też odleci. No niestety, kurczę, jakoś pechowo, pechowo się dzieje. Taktyka na kika jest bardzo dobra, ale ja niestety nie potrafię tego wykorzystać. Za szybko się w niego wcisnąłem, tak szczerze, bo mogłem go docisnąć tak, żebym go snokował jeszcze bardziej do środka, nie? A ja się tak jakby, wiecie, on wleciał, to od razu się podpaliłem na fraga i jakoś tak głupio wyszło. Ale tu jest ziomal, widzowie, jest ziomal idealnie, on nawet ten sam mi się wydaje. No i co, mogę go sobie dojechać, czy ma bardzo dużo totemów i raczej nic mu nie zrobię? No ma giga dużo totemów, widzowie. No i, no nie wiem, no jest ciężko. Tutaj ziomal w jakimś lepszym secie, bo jakiś chyba najprawdopodobniej to jest set 26, no ale też, no nic mu się kurczę nie bije. Jakieś te hity powinny być zmienione na rapach, z tego co widzę, no bo jest aktualnie dość krucho. Patrzcie, no ziomal 26 secik, ja mu dojeżdżam z najlepszym mieczem, przypominam, i z najlepszym perkiem, nie? Siły. Widzę, że zawołał kolegów, ale widzę, że to jest bardzo nieciekawy klan, bo mianowicie to są oczywiście fanty, więc jak dobrze każdy wie, jak są fanty, no to raczej sobie wolę pójść, bo no jak jest bardzo dużo, tym bardziej, że ja teraz tak wiecie, gram dziwnie, bo biegam samemu. Ale chyba jest jakiś bóg, widzowie, teraz na serca, w sensie na kile, bo zobaczcie, ile jest ludzi bez żadnego seta, bez niczego, z samą elytrą i tak naprawdę no nic im się nie robi, nie? Oni mnie w koby dają wszystko i ja nic nie mogę zrobić. Więc no niestety nawet się nie nacieszę swoim perkami na maksa, nie? Bo nie da się nic, dosłownie nic zrobić.
Tutaj ziomal w secie jakiegoś Jokera był, ale no niestety sobie przeżył i tak, w sensie totem upadł bardzo szybko. Ziomal w secie Jokera, widzowie, dojechany. Idealnie go wrzuciłem tak, że bez totemu wrócił, tylko no niestety on mi ucieknie, no żeby go gościu sknokował. O, i go nie sknokował, on go dobił nawet, on go dobił, czajcie to za plus 39. Ja zrobiłem całą brudną robotę, bo ziomka sknokowałem do środka. Nie dość, że go prawie, że zabiłem, to jeszcze jakiś typ sobie fraga na tym zgarnął. Przecież to jest niepoważne, tak szczerze. Czuję się tak oszukany teraz, <laughs> ale dziwna sytuacja, bardzo dziwna. Dobra, jest kolejny, ale to nawet ten sam co wcześniej, za plus 0 po prostu. I widzę, że typeczki, no bez seta, sama LK, klasyczek tak zwany, nie? Będę sobie stał tutaj po prostu z kuszą, no i liczył na to, że jak ktoś będzie biegł, to jakoś go zestrzelę i przyciągnę do siebie, bo to w sumie jest najlepszym pomysłem aktualnie. Kolejny dojechany w secie Busha za plus 5. Serio, teraz jakiś wysyp się zrobił takich graczy, no i ja na tym będę korzystał sobie, no co? Trzeba wbijać statystyki, trzeba wbijać fragi. Zabiłem, widzowie, jakiegoś ziomka, jak go wybombiłem szybko. Po prostu nawet z niego nie zdążyłem niczego złapać, nie? Ale plus 8, czyli w sumie taki chyba jakiś jeden z lepszych killi w dniu dzisiejszym. I on nawet nie miał jakiegoś słabego seta, miał nawet takiego seta, powiedziałbym całkiem spoko, nie? Bo tam w sensie, no, Supermanik czy coś, no to nie jest jakiś tam superowy, nie? No ale wiadomo, no. Padł bardzo szybko. Nawet no nie był w stanie wyrobić. Jest tutaj super ziomek w secie Batmana po prostu. Mam nadzieję, że go szybko zabiję. Chociaż jak nie ja, to mój klan po prostu, nie? No w sensie nie mój, ale klan, w którym jestem, klan Ziółko oczywiście, no jest tutaj bardzo dużo ludzi, jak widzicie, się rzucili na jakiegoś typa biednego w secie Batmana. Chłop nie wie, co się tutaj odwala, wszyscy go zabijają, nie mam pojęcia, ale dobra, mam w dupie to, że oni go zabijają, ja chcę tego fraga, tak szczerze, po prostu, ja go chcę. On nawet nie ma totemów już, nie, on ma totemy, ale ja chcę tego fraga, to jest mój frag, błagam. Nie, wszyscy jest mój, za plus 6 udało się, widzowie. Dlaczego tu jest tak dużo ludzi? Dlaczego tak dużo ludzi się narzuciło na jakiegoś biednego typa w jakimś secie za, kurde, mniej niż milion? Zaraz tego ziółko z jakiegoś zabiją, nie? Z jakiejś podróby. Niech sobie też wbijają fragi oczywiście, no trzeba ranking wbijać jak najbardziej, nie może być gorzej tutaj. Ale no widzowie, no jaram się naprawdę niesamowicie, no czuć to, że ten perk siły, no działa tak, jak działać powinien po prostu. Wiadomo, no jak ktoś ma słabego seta, to wcześniej mówiłem dużo, teraz mówię dużo i będę mówił dużo, ale jak ktoś miał, teraz ma jakiegoś lepszego seta, no to szansa na zabicie takiego ziomka jest o wiele łatwiejsza. Tutaj ziomal po prostu zobaczy to. Jest bez klaty, Elka sama, domek mu robią od razu, fajnie byłoby go dojechać sobie. Widzę, że ktoś mi kurde stakuje hity niestety, a nie powinien takiej sytuacji robić, bo się napalili za bardzo, szkoda, szczerze, bardzo szkoda, bo bym go zabił. Oczywiście jak ktoś nie wie, co to znaczy stakować hity, to znaczy to, że jak wiecie, jakby osoba, która bije, w sensie powinna bić osoba ta, która ma najlepszy miecz, po prostu, bo jak się tam, wiecie, bije kilka osób tego samego ziomka, to ten hit nie zadaje takiego damage'u, jakby zadawał, jak będę na przykład ja bił samemu typka, nie? Dlatego zazwyczaj jest taka sytuacja, że jeden gościu dojeżdża typka, a reszta gildii po prostu, wiecie, knokuje go do środka, czy tam obudowywuje, robiąc domek, coś w tym stylu. Tu jest ziomal, oczywiście już sobie nie lognie, więc kolejny kill.
Totem. No i kurde mi jeszcze ucieknie, nie? Chyba że... Co? Nie, on nie ma już totemu, więc w sumie to jest giga szybki kill dla mnie. Mam przynajmniej taką nadzieję. Nie, jednak go sknokowałem, no ale na pewno tutaj już mój klan Ziółko jest na posterunku i wie, co się tutaj dzieje. Chociaż nie, no dobra, to będzie mój kill, błagam, proszę. Chcę tego Steve'ka, dobra, plus 5, kolejne rankingu. No w sumie teraz muszę tak robić, że wiecie, będę siedział i tylko wbijał sobie kille na jakichś Steve'ach. Ranking to ranking, a mam 442 zabójstwa. O, ktoś tu sobie zginął, nie? A ziomal ma całkiem dobrego seta, bo ma seta 29, no ale no niestety, mimo że ja mam no 30, on ma, zobaczcie to, czekajcie, no on ma najlepszy miecz na serwerze, nie, on ma jakiś słabszy, a no to dobra, ma dobrego seta, a miecz ma słaby, bo dosłownie nic mi nie bije, nie, no nawet pół serca mi nie zbija hitem, ale no nie dziwię się, no bo najlepszy set na serwie plus najlepsze perki odporności, no to jest, to robi robotę. No ale teraz z takim klanem właśnie, no to bardzo przyjemnie się gra, no wszyscy mają bardzo dobre itemy tutaj, ciągła jest sklepa, więc jak ktoś chce do klanu, cały czas jest taka możliwość za jedyne po prostu 15 milionów, no ja mogę chętnie tutaj dodam po prostu, nie? Wiadomo, znowu będzie pytanie, dlaczego aż 15 milionów, no jest to spowodowane tym, że jeśli ktoś ma 15 milionów na dołączenie do klanu, no to znaczy, że jakieś tam itemy i staż na serwerze na pewno ma. A nie chcemy dodawać ludzi, którzy no mało co grają, nie? Widzowie, najprawdopodobniej jeszcze sobie kurde tutaj zginę. Mam przynajmniej takie wrażenie, będą mnie knokować oczywiście. No nic nie mogę zrobić, tylko stawiam sobie koba pod siebie, mam nadzieję, że tylko nie mają wędki, bo tak knokując nic mi raczej nie zrobią, dosłownie, tym bardziej, że mi nawet damage'a nie biją, szczególnie jakiegoś dużego, ale z wędką bym uciekł, nie? W sensie jakby mnie wędkowali, no to bym szans żadnych nie miał, a jak tylko mnie knokowali, no to nic nie zrobią, nie? Więc pamiętajcie, że wędka jest zbyt OP. Nawet pisałem już do klanu, że potrzebuję pomocy na tym CH, ale no jednak tutaj obeszło się bez tego. No musi być ten perk odporności jakkolwiek zmieniony, albo te hity, no bo nawet widzieliście, no ziomki mnie biły, tam widziałem, że tam był Lisiur, czyli no gościu, który naprawdę ma w porządku itemy, w porządku bardzo gra i ogarnia temat, na pewno perk siły jest zbity tam na maksa, a hitało mnie no za mniej niż pół serca tak naprawdę, aż mogę się go zapytać. Nie, napisał, że ma perk siły na trójkę, no ale i tak widzowie, perk siły na poziom trzeci, na rapach tutaj na boksie to i tak jest całkiem spore osiągnięcie, tym bardziej, że ja przed chwilą go miałem, nie? A gościu bił mnie z najlepszego miecza, perk trójeczka, no mniej niż pół serca, no widzieliście, że ja sobie nawet tam jednego koksa musiałem tylko zjeść, żeby wyjść. Ale no co tu mogę więc powiedzieć, no oczywiście widzowie, no mam najlepsze runy na serwerze, wszystko wbite na maksa i cieszę się, że udało mi się to wbić. Ja dziękuję za oglądanie tego filmu, pamiętajcie, subskrybujcie kanał, lecimy po 23 tysiące, no i co, oczywiście łapa w górę, no i jutro o 15, bo robimy daily, elo.